Czy mamy w aptece problem z wulgarnymi pacjentami? Ostatnio dostałam takie pytanie pod jednym z TikToków i już Wam mówię, jak to jest. Czy pacjenci używają często wulgarnych, wulgarnych nazw, na przykład narządów, czy właśnie używają po prostu wulgarnego słownictwa? I powiem Wam tak, zdecydowanie tak, zdarza się. Często pacjenci, zwłaszcza starsi, nie potrafią nazwać na przykład narządów intymnych i rzeczywiście używają nazw, które obecnie uważa się za wulgarne. Bardzo często zdarzają nam się starsi panowie, tacy typowo stereotypowi Januszowie, którzy też rzucają nam takimi niewybrednymi, wulgarnymi żartami. Oczywiście zawsze najbardziej pomaga okład z młodych piersi, wiecie, jak to jest. Najlepiej właśnie farmaceutce coś takiego zasugerować. No i niestety to, to jest taki dosyć częsty problem w aptekach. Bardzo często jest też tak, że pacjenci używają na przykład nazw bardzo przestarzałych niektórych chorób i na przykład miałam pacjenta, który prosił mnie o coś na France. Ja nie wiedziałam w ogóle, o co mu chodzi. Okazało się, że chodzi mu o pryszczkę na ustach. Ja tej nazwy nie znałam, bo w moich czasach i w moim otoczeniu już się tak tej choroby nie nazywa. Także no tutaj zdarza się tak, że nie możemy się dogadać z pacjentami właśnie dlatego, że używają nazw właśnie, które w, tych, w tym momencie się już nie używa albo nas wprawiają w jakieś tam zakłopotanie. Jeżeli chodzi o bluźnienie, zdarza się również, że pacjenci na przykład mówią, że mm, bardzo ich boli głowa, e, używając właśnie wulga-, wulgarnych określeń. My wtedy im raczej nie zwracamy uwagi, jakby mm, przemilczamy temat, udajemy, że nie usłyszeliśmy. Miałam też panią, którą, która przyszła po środki przeciwbólowe. Zapytałam jej, co ją boli, żeby dobrze jej dopasować po prostu substancję. Ona powiedziała, a wie pani, tak mnie w dupie strzyka. No i tak naprawdę nie wiadomo po prostu, co wtedy <laughs> powiedzieć, jak zareagować. Zawsze jestem dosyć mocno zmieszana i nie wiem, co danego, <laughs> co danemu pacjentowi odpowiedzieć, ale no staram się zawsze podejść po prostu jak do człowieka, zrozumieć, że mm, ma po prostu jakiś tam problem z wyrażeniem swojej myśli. No i jakoś radzimy sobie z tymi sytu-, sytuacjami. Raczej nie zdarza się, że zostajemy wyzywani my. Bardzo rzadko następuje taka utarczka słowna z pacjentem, rzeczywiście on do nas zwraca się wulgarnie. Takie sytuacje już raczej nie mają miejsca, bo mamy status jakby chroniony w tym momencie jako pracownicy apteki. Mam nadzieję, że rozwiałam Wasze wątpliwości.